Modlitwa tylko dla odważnych. Boże, jeśli mam się zmienić, nie oszczędzaj mnie. Nie zabieraj bólu, który mnie budzi. Nie uciszaj pytań, które rozbijają wygodę. Zabierz mi to, co fałszywe, nawet jeśli bardzo się tego trzymam. Zburz we mnie to, co bezpieczne, jeśli jest martwe. Naucz mnie mówić tak, gdy łatwiej byłoby uciec, i nie, gdy cały świat oczekuje zgody. Daj mi odwagę stanąć w prawdzie, nawet gdy zostanę sam. Daj mi serce, które kocha naprawdę, a nie tylko wtedy, gdy to nic nie kosztuje. Jeśli mam iść, prowadź. Jeśli mam upaść, bądź przy mnie. Jeśli mam się narodzić na nowo, niech to będzie dziś. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Napisz w komentarzu swoją intencję, prośbę lub zwróć się do Boga słowem Amen. Zasubskrybuj, aby nie przegapić pięknych i inspirujących modlitw każdego dnia.